Ona tam rysuje. Chcę burgera. Y, burgera to niezbyt zdrowe jedzenie. Burger? Dobrze, wyzwanie przyjęte. Chcesz burgera? Świetnie. Bierzemy kotleta. Łatwizna, zaraz będzie gotowy. Pomidor musi być. Najpierw go pokroję. Nóż jest jakiś tępy. No nie do końca tak jak chciałem. Dobra, połóżmy pomidora na bułce. A teraz ser. Obejdzie się bez noża. Patrzcie, jaką mam wprawę. No i git. Ojej, kotlet się pali. O nie, jakie gorące! Trzeba było założyć rękawiczki. A teraz układamy kotleta na bułce. Gotowe. Troszkę się przypalił, ale nie szkodzi. Pora na drugą część bułki. I voila! Gotowe! Oj, moje biedne ręce! Bułka, kotlet? Nie sądzę. Poradzę sobie bez tego. Jabłuszko, to tego potrzebuje moja wnuczka. I jeszcze jeden zdrowy owoc. Banan. Nie możemy się obejść bez kiwi i pysznych truskawek. Teraz wszystko to ładnie połączymy. I wyjdzie pełen witamin owocowy burger. Wygląda wspaniale. Szefowa kuchni rozpoczyna gotowanie. Zamierzam zrobić najlepszego burgera w historii. Wszystkie składniki już tu są. A te kolorowe kotlety pachną wspaniale. Najpierw cebula. Potem ser i kotlet. I sałata. Trochę sera i marchewki. Nie zapomniałam o kiełbasie. Voila, super burger jest gotowy. Nasze są lepsze. Smacznego, siostrzyczko. No w końcu. Teraz wybiorę najlepszego burgera. Co to jest? Wygląda ohydnie. Masakra, tego na pewno nie zjem. Spójrzmy na to. Wygląda całkiem ładnie. Spróbuję. Mmm, nieźle. Uwielbiam owoce, ale to nie jest prawdziwy burger. Wow, co ja widzę! Jaki wielki! O tak, smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Wybieram ten. Wiedziałam, że wygram. No co ty nie powiesz? Czyli niepotrzebnie poświęciłem swoje ręce. A teraz chcę coś fajnego do picia.
Coś fajnego do picia? Lemoniada? To pestka już się robi. Zaczynajmy. Piękna szklanka to podstawa. Wysypuję na serwetkę posypkę. Dodaję cukru. Bierzemy piękną szklankę. Zanurzamy w miodzie. I przyczepiamy do niego naszą posypkę z cukrem. Spójrzmy. Idealnie. A teraz troszkę pracy z lodem. Uwielbiam to! To jest takie uspokajające. Lód pierwszej klasy gotowy. Delikatnie wsypię go do szklanki. Co ty tam robisz? Ach, ci kucharze. Nie wiedzą już, co wymyślić. Przecież lemoniada to cytryny. Oto i one. Wyciskam z nich sok do wody. Cudownie wygląda wspaniale. Spróbujmy. Ola Boga, jakie kwaśne. Trzeba dodać cukru. Najpierw go trochę zjem. Od razu lepiej. Czy tyle wystarczy? Dodam może więcej. A co ja mam robić? Mam genialny pomysł. Wrzucę do blendera kawałki batona i em and emsy oraz pyszne czekoladowe kulki. Dodam wyśmienitych lodów. I zaleję wszystko mlekiem. Porządnie wymieszam. Wlewam całość do szklanki. Dodam słomkę. Obczaj to, babciu. Drogi chłopcze, sam sobie to pij. Nic nie może być lepszego niż domowa lemoniada. Ojej. Jesteś pewna, babciu? Wątpię. Na czym to ja skończyłam? Aha, czas na borówki. Oraz truskawki. A teraz wlewam wszystko do dzbanka i porządnie mieszam. Borówki wrzucam do drugiego dzbanka. Właśnie tak. Prawie gotowe. Wszystko wlewamy do naszej pięknej szklanki. Dorzucam słomkę. Arcydzieło, nieprawdaż? Wybieraj, Kate. Zacznę od tego. Jaki piękny. O, tak, bardzo smaczne.
Spróbuję kolejnego. Wygląda jak woda z cytryną. Ojej, jakie kwaśne! Nie ma mowy. Zdecydowanie nie mój smak. A co to jest? Jakiś dziwny, nieapetyczny kolor, ale spróbuję. Wow, to jest mega pyszne! Zdecydowanie wybieram ten koktajl. Hurra, wygrałem! Brawo, młodzieńcze! E, dzięki. Co tam jest? Chcę chipsy. Że jak? Chipsy? Serio? Prościzna. Za pomocą tego urządzenia szybko obiorę ziemniaki. Świetnie. Tego potrzebowałam. Nie dorównasz mi, moja droga. Całe życie obierałam ziemniaki za pomocą nożyka. Patrz i ucz się. Nie chcę cię smucić, babciu, ale mam już wszystko gotowe. A co ja mam robić z tymi kartoflami? Dobra, spróbuję. Pozbędę się niepotrzebnej skórki. Gotowe. Już wygląda jak chips. Ej, głupcze, zobacz, ile ja mam ziemniaczków. Doskonale, teraz to wszystko rozłożę na blaszce. Babcia wygląda na pewną siebie. Nie szkodzi, nadal jestem nastawiona na wygraną. Wrzucam ziemniaki do blendera, zalewam mlekiem i mieszam. Wlewam to wszystko do foremek i podpiekam. Dopóki moje ziemniaczane placuszki się pieką, zajmę się awokado. Pozbędę się pestki i wydostanę wszystko to, co najlepsze. Wrzucam do blendera, dodaję soli i trochę pieprzu. Pora na blendowanie. Voila! Sos guacamole gotowy. Co za zapach! Moje idealne chipsy są już prawie gotowe. Jeszcze tylko szczypiorek. Naprawdę myślisz, że takie chipsy wygrają? Nie ma nic lepszego niż stara, sprawdzona klasyka. O, ja już wiem, co zrobię z moimi ziemniakami. Położę je do tostera i będą gotowe w trzy sekundy. Babciu, genialny, co? Czemu to się pali? Kurczę. Są całkowicie czarne. Nie szkodzi, może nie zauważy.
Ojej, moje idealne ziemniaczane kotleciki gotowe. Sosik postawię po środku. Co jakieś wynalazki. Smacznego! Zobaczmy, co my tu mamy. Wygląda dobrze. A to? Też całkiem nieźle. O rany, co to ma być? Zwęglone ziemniaki? Masakra! Fuj! Ochyda! Wyrzucam to. Spróbuję tych chipesków. Mmm, pyszne! Wyśmienite. Ciekawe, jak smakują te. Są jakieś takie niezwykłe i mają sos.
Wow!
Ale dobre! Są naprawdę przepyszne! Niebo w gębie! Bez wątpienia wybieram to. Świetnie wiedziałam, że moje danie ją zachwyci. Co będziemy robić w pierwszej rundzie? To bardzo proste. Jestem głodna, więc mam ochotę na kanapkę na słodko. Łatwizna. Robi się. Nawet dziecko sobie z tym poradzi. Skoro już mówimy o dzieciach, każdy z nas od dziecka uwielbia słodycze. Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię słodką kanapkę z nutellą. Kurczę, jestem cała w czekoladowym kremie. No dalej, co z tym tosterem? Nie mam czasu. Babciu, co ty robisz? Co to za przestarzała metoda? Przecież jest toster. Nieważne, nikt nie usmaży chleba tak jak ja. Nadszedł czas na masło orzechowe. Odrobina babcinego dżemu też nie zaszkodzi. No pięknie. Dlaczego tu pachnie spalenizną? Ojej! A, Suzy! To twój robot! To toster! Nie wiem, co z nim, ale wiem, że pilnie trzeba go odłączyć. Tost chyba się nie udał.
Ups.
Co wy robicie? Nie macie pojęcia, jak zrobić naprawdę fajny tost. Wystarczy trochę startego sera i kilka kolorowych barwników. Najpierw zetrę ser.
I dodamy kilka kropel. Rewelacja. Patrzcie, ile mam tu kolorów. Spójrzcie, jak ładnie to wszystko wygląda. A teraz tost trzeba podpiec. Robienie tego na patelni jest nudne i bez sensu. Co innego zrobić to nad ogniskiem. Jestem już prawie na miejscu. Za chwilę usmażę tego tosta. No i gotowe. Jess, czas wybrać zwycięzcę. Mm, zacznijmy od pierwszej kanapki. Wygląda fajniej niż inne. O mój Boże, co za wspaniały ciągnący się ser. Mmm, to jest naprawdę smaczne. Jakie kolorowe. Zobaczmy, co będzie dalej. Co to jest? Fu, co za ohyda. Smakuje jak węgiel drzewny. Fuj. No, ta kanapka wygląda o wiele bardziej apetycznie. A do tego jeszcze pachnie o wiele lepiej. Mmm, pyszności, babciu, wygrałaś! Dziękuję, Jess, wiedziałam, że mnie kochasz. Teraz mam ochotę na naleśniki. Pyszne naleśniki. To moja specjalność. Nawet nie macie co liczyć, że mnie pokonacie. Nikt nie potrafi zrobić naleśników lepiej niż ja. Nadszedł czas, aby zrobić ciasto. Babciu, myślisz, że ja nie umiem robić ciasta? Umiem. Trzeba tylko wrzucić wszystko do jednej głębokiej miski. Ach, nie szkodzi, dorzucę jeszcze kilka jajek. No i mamy to. Świetnie. Po co sobie zadawać tyle trudu? Przecież jest mikser. Pomoże mi dobrze wymieszać ciasto. Wow! Nie wiedziałam, że jest taki szybki. Jak mam go teraz wyjąć z tego ciasta? Dobra, mam to gdzieś. Co za głupie urządzenie. Suzy, bardzo szybko się poddałaś, a mnie zostało tylko usmażyć naleśniki. Zaczynam od pierwszej porcji. Super!
Co za aromat!
Wow!
Uważam, że robię to po mistrzowsku. I na koniec troszeczkę masła. Ups, przypadkowo cię obrudziłem. Patrzcie i uczcie się, jak powinny wyglądać prawdziwe naleśniki. Nie można zapomnieć o prezentacji. Narysujemy kilka zębów, oczy i tadam! W ciągu kilka sekund zrobiłem kopię Kissy Missy. Tylko jadalną. Wspaniale, Jess się spodoba. Nie mam wyjścia, muszę użyć czegoś gotowego. Na przykład chleba. Tylko że skórki nie są mi w ogóle potrzebne. Pozbędę się ich. Gotowe. Jess, czas na głosowanie. Smacznego! Wow, to naleśnik w kształcie głowy Kissy Missy. Wygląda super! I jest całkiem smaczny tak na marginesie. Co to jest? Wygląda jak zwykły biały chleb. No właśnie. Nie, to na pewno nie są naleśniki. Z kolei środkowa porcja wygląda przepysznie. Co za zapach. Mmm, to mój zdecydowany faworyt. Dawno nie jadłam nic smaczniejszego. Dziękuję, Jess. Po prostu naleśniki są moją mocną stroną. Tym razem chcę na obiad pyszne spaghetti. Tak właśnie będzie. Babcia i szef kuchni znowu robią coś skomplikowanego. Myślę, że można to zrobić prościej. Po co coś robić, skoro w sklepach sprzedają gotowy makaron? Wystarczy, że zaleję go wrzątkiem. Mmm, jak ładnie pachnie. Ekstra. To wcale nie jest dobre. Spaghetti z kiełbasą to całkiem inna sprawa. Pyszne i oryginalne. Znakomicie. Co? To ma być oryginalne? To banalne. Tutaj robi się kolorowe spaghetti. To jest naprawdę oryginalne. Do tego celu użyję specjalnej maszynki. Jestem gotowy na wszystko.
Bardzo chcę wygrać. No, pozostaje tylko to ugotować. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o sosie. Super, Jess, wybieraj. No właśnie, wybieraj. Ojej. Yy, później to posprzątam. No to próbujmy. Yy, zacznę od tego. Wygląda jak jakieś zakręcone spaghetti. Hmm, smakuje jak zwykły makaron z zupki chińskiej. Spodziewałam się czegoś lepszego. Ojej, z kolei kolorowe spaghetti wygląda bardzo obiecująco. Spróbujmy. No, to całkiem inna sprawa. Została jeszcze trzecia porcja. Ojej, cóż za oryginalny pomysł. Mmm, tak bardzo lubię takie kiełbaski. Ten talerz spaghetti jest najpyszniejszy. Żartujesz sobie? Mam tego serdecznie dosyć. Tym razem mam ochotę na coś słodkiego. Na przykład pyszną babeczkę. <laughs> Nie ma problemu. Robi się. Babeczka? Jak w ogóle ją przygotować? Babciu, może mnie nauczysz? Mam bardzo drogie urządzenie, które pomoże mi zagnieść ciasto na babeczki. Dzięki temu wszystko jest o wiele prostsze i szybsze. No to włączamy. O tak, to był świetny pomysł. Oczywiście nie można zapomnieć o prezentacji. Dodamy jakiegoś koloru. Wspaniale. A teraz przeleję wszystko do foremki i wstawię do piekarnika. No myślę, że zwycięstwo mam już w kieszeni. Chyba śnisz. Nie ma mowy, zrobię muffinki z pysznymi owocami. Zacznę od truskawek. Wszyscy je uwielbiają. Dodam też troszeczkę borówek. No i utrę czekoladę. Wspaniale. Muszę tylko poczekać, aż będzie gotowe. Tadam! Wow, nigdy czegoś takiego nie zrobię. Muszę wymyślić coś prostszego.
Wiem. Użyję tych ciastek. Po prostu je poleję syropem karmelowym. A potem z całości zrobię babeczkę. Łatwizna. Chyba nie wyszło tak źle, co? Za chwilę się o tym przekonamy. Zacznę od tych kolorowych piękności. Mmm, piękne i pyszne. Są kolorowe nawet w środku. To duży plus. Idziemy dalej. W tej babeczce jest o wiele więcej nadzienia. Aj, ale jest jakaś twarda. Fuj. Co to ma być? Ojej. Co to za ohyda? Nie, nie będę tego jadła. Zwycięzca jest oczywisty. Najbardziej podobały mi się kolorowe i smaczne babeczki. No w końcu wiedziałem, że wygram. A masz, to za karę.